Witam, witam z tej strony Tom z termi- y, kanału Terminator Gier. Witam serdecznie wszystkich widzów na zadaniu dla sąsiada sianie rzepaka z gry symulatora Farmy dwa tysiące dziewiętnaście. Dziękuję wszystkim za subiki, za łapki i komentarze wszelkie. No i się zabieramy za, za pracę. Cześć gościu, weź się ogarnij troszkę. No jedziemy. Tak. I wykonujemy sobie zadanko. Niedzielny wieczorek. Za oknem ciemno. Tak to jest, jak widzicie sami. Jest do was prośba. Wysłałem na karcie społecznościowej propozycję gier na kanał do was. Piszcie, jakie chce ta gry, bo patrzę, co jakąś rzucę, to nikt nie ogląda. To proszę swoje propozycje. Jak będę kupię, kupię i pobiorę i znajdzie się na kanale. Ze Steama czy z Empika, nie wiem. Jak znajdę te gry. Wasze propozycje na gry na kanał. Się udzielajcie w komentarzach. By było, będzie mi miło. Naprawdę będzie mi miło. Z waszej strony i będę wiedział, co odpisywać, co rozmawiać z wami, na wasze odpowiadać komentarze. Naprawdę. Nie bójcie się, nie gryzę, nie biję, nie krzyczę. Przecież kanał to jest dla was, a nie dla mnie. Dobra, skończ z żalami i bierz się za robotę dla sąsiada, bo ty nigdy tego nie zrobisz. I pracuj. Patrz, co ty robisz. Tak. To kredyt muszę spłacić, bo na ten ciągnik wziąłem. I trzeba chorować. Jak w realnym świecie, no. Fajny siewnik. W ogóle fajnie się gra mi w tej dziewiętnastce dwadzieścia, dwadzieścia dwa. Co? Jak widzicie, jak się boicie o farminga, to on nie zniknie z kanału. Na pewno nie. On zostanie. Bo ja go lubię w niego grać, ale to nie tylko, wiecie. Tak to jest. Farming nie zniknie, bo ja, ja lubię naprawdę w niego grać. To nie ma coś, czym się obawiać, że on zniknie. On nie zniknie. On będzie nadal na tym kanale.
Póki ja będę, to on będzie. Nie ma co się bać. A gry są no, rzucą nowe, żeby dla was było nie tylko farming, różne gry, żeby były. Mówię, to mówię, mówię, mówię. No, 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 sio, wio. O, ptaszeczki, wrony latają. Tu środek wiosny, a za oknem zima. No i co? No i wlatuję w zadania zaraz, niedaleko. Dobra, jedziemy. Nie pykaj mi tu. Jedź, baranie, jedź. No i co, widzicie, zaraz ku końcowi ten, ten zakątek lasu. Lasu, dobry jestem. Pola, a nie lasu. Co ja mogę powiedzieć? Miał, miała być nowa seria, ale stwierdziłem, że na razie nie. Zobaczę, co, co wy napiszecie na karcie społeczności lub komentarzach. Wybór należy do was, naprawdę. Ja rozumiem, szkoła, praca też. Pracuję, nie mówię, że nie, nie siedzę. Jakbym siedział, to byście mieli codziennie te dwa odcinki, a nie jeden. No tak, ja życie też prywatne, ka- każdy ma, tak? Się nie oszukujmy. No to się zobaczymy przy koń- końcowym zadaniu. Witam, witam ponownie. Zrobię, robimy teraz, robię u siebie teraz opryski na działce, na polu. No i jedziemy. Ej, gościu, ale nie opuszczaj, tylko włącz. Jedziemy, tak. No jest. Teraz zobaczymy, czy to... Tak, tak. E, a co to? A, bo tam były chyba opryskiwane pola. Ej, ej. Możecie się pośmiać sobie. <clears throat> Tak, to widzicie. Tu gdzie co, to już nie mogę. Tak trochę się po... wyszło jak wyszło. A miał być SnowRunner, miałem z niego robić, ale wy nic nie piszecie, to ja nie wiem, czy robić, nie będziecie oglądać, czy nie. To zależy wszystko w, wasz, w waszych rękach. Jak się podoba, za suba dajcie, wpiszcie w komentarzach, łapkę w górę zostawiajcie i wszystko. No widzicie, ja nie próżnuję. Symulator na pewno nie zginie na tym kanale.
<clears throat> Póki istnieje, jest, będę, to i on będzie. I nowe wersje będą. Na pewno nie zniknie. Bo ja strasznie lubię tą grę grać. A że inny też nagrywam, lama, to nie znaczy, że zniknie. Bez obawy. Tak, tu widzicie. Sami trzeba robić. O, a co ja tu włączył? A, zamknij. I co? Drugie siano, czy trzecie sianie nawozu? Widzicie sami, nie próżnuję, nie siedzę w domu. Dla sąsiada nie będę pryskiwać, niech, jak zechce, to niech zamówi sobie. Przyjedziemy, pomożemy w opryskach, jak będzie chciał. Dobrze zapłaci, to przyjedziemy. Czemu nie? Nikt nie, po, nie odmówi mu pomocy, jak będzie chciał. Ej, gościu. No jedź, jedź. Ej, Tomek, Tomek. Tak się nie robi. Ojej, ojej, ty. Kogoś gadasz, ale sam nie lepiej robisz. Pouczasz. Ale sam chałturę odwalasz. No dobra, niech będzie. Nie będę się ośmieszał już pięć razy. Tak to widzisz. Życie na roli jest. I co? Jakieś może zadanko byśmy wzięli? Czy przespać? Nie wiem, chyba się prześpię, bo już nic nie wiem, co wymyślać. Wszystko to wszystko pokazuje to samo. Jakie zadanie? Trzeba iść się położyć, przespać się. <laughs> Dobry jesteś, dobry jesteś. Nie masz na ciebie lepszego. O, jeszcze sobie tak przycięło. Idź się połóż spać. Może coś lepszego będzie. O, nie jesteś zmęczony. Co, to już się naspałem. Zobaczymy, jakie zadania mamy. Tak, opryski. czternaście pole. Boże, spore. Że pomóc, to weźmie. Tak, wypożycz sprzęt, weźmiemy.
Wezmę swój ciągnik, bo to inny im na pewno nie. Dobra, jedź, później się umyję. Jedziemy, bo nie ma czasu. Widzowie też nie będą czekać. To ty będziesz tam mył ciągnik. Tak, przez słupy, na słupy nie patrzeć. Zwalisz. A ty kiedy ten siewnik weźmiesz, przywie-, przywieziesz do domu? Nie wiem. Się zastanowię. Tak, hop, hop, pa, pa, pa. A w domu płynny nawóz mam. Może starczy. Niepotrzebny mi tam jest. Nie będę kupywał, bo mam. Tam jeszcze nie wiem ile, najwyżej się podjedzie do sklepu. Weźmie. Tak. To widzicie, tak jest. Dobra, to my się zobaczymy na polu. Witam ponownie. No, jak obiecałem, na polu się zobaczymy. Na zadanie opryski. Pomoc sąsiedzka. Jedziemy. Sobie światełką trzeba zapalić. Możemy klawiaturkę sobie poświetlić. Nie lubię palić światła. Lubię po ciemku siedzieć. No i opryski robimy, panie Zielonka. Jak widzicie, dwadzieścia jeden metrów. Opryskiwać ma. I jedziemy. Co tam, jak tam, co tam, jak tam, jak tam u was? Co? Do szkoły i do pracy, nie? Rodacy. Teraz odwrotnie, widzicie, jeżdżę. Mogłem wzdłuż, ale po co? Swój nawóz płynny dałem, żeby nie kupywać. Zobaczymy, jak będzie. Czy starczy go, czy nie. No i tak to. Widzicie, nie siedzę, nie próżnuję. Wiecznie zostaję tam nie na zadaniach, albo w domu. Oprysk, nawoziłem nawóz tak niedawno. No i co jeszcze mogę powiedzieć? Szkoda, że nie lubicie nowych, nowych filmów, nie oglądacie. Bo mi też zrobił, no, no mówię, farming nie zniknę z tego kanału, no będę już dziesiąty raz się powtarzał i będę powtarzał. Jak ktoś się boi, nie, na pewno nie zniknie. Co ja zrobię? Nic nie poradził. Coś myśli, że inaczej, a co tu ja zrobię? O, ale nie, nie zatrzymuj mi gry. Ojejku.
Na pewno nie, nie zniknie. I wzdłuż teraz jedziemy. Panie Zielonka. Tak. Po to robię, jest kanał, żeby było. Odskocznią, żeby było dla was. Mieli co oglądać. Dla was to tylko robię. Bo będę się powtarzał milion razy. No i co? Zadania, zadania, jeszcze raz zadania, jeszcze raz zadania i zadania. Nic nie poradzę, trzeba. W życiu też trzeba zarabiać, tak? W realnym świecie. A nie siedzieć w domu. To nic nie da. Chyba że w biurze jakiś robisz w domu przy komputerze, czy youtuberem, czy tam przy, też zdalna praca możesz pracować. To rozumiem, możesz w domu, tak? Ale jak ja, to na pewno nie. Ja nie, ja jestem normalnie, fizyczny, nic nie poradzę na to. I jedziemy. Tak, jedziem, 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 panie Zielonka, to wam tam dam. Nic nie da te siedzenie, mówię, w życiu. No co trzeba? Czy tak, czy tak trzeba. Nie ma się zmiłuj. Nie ma się zlituj. Trzeba w życiu coś robić. Chcąc rodzinę mieć, to trzeba pracować. A rolnicy nie mają świąt. Świątki, piątki w niedzielę. Też muszą robić, tak? Krowy doić, obornik wywalać, napoić, paszę przyszykować, tak? Paszę wydać dla zwierząt. No, tak się zdaje tylko. Nie ma się zmiłuj dla rolnika, nie ma. Jak to jest rolnikiem, to wie, o czym ja rozmawiam. No i praca, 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 jeszcze raz praca. Chciał, żebyście w komentarzach się udzielali, w karcie społeczności, bo to dla was wszystko jest robione, nie dla mnie. Ale jeszcze milion, milion razy będę się powtarzał. Jak ktoś się boi farminga, nie ma o co się bać, na pewno nie zostawię bez filmów. Działać będzie, póki będzie. Chyba że nowa wersja wejdzie, to wtedy poczekam, pełną wersja będzie, to będzie i seria z tego. Nie ma się zmiłuj i nie, nie będzie, że nie ma, przebacz. Strasznie to grę lubię i widzicie, idzie.
Film za filmem szedł. W następnym tygodniu będzie Medieval Dynastia. Zapraszam na film. No mówię, udzielajcie, bo ja będę wiedział, co robić. Czy nadal kręcić farminga, czy jakieś inne gry puścić, będziecie oglądać, nie wiem. Naprawdę nie wiem. Sam już głupieję niekiedy. Dobra, zadanie, zobaczmy. O, sześćdziesiąt procent już. Jak to szybko zleciało. Widzicie? Kółko graniaste. No i co? Zaraz pola koniec zaraz. Ile tu? Taki kawałek to tutaj jest, no. Chwila, moment. Dobrze, że te boczne zrobiłem. I widzicie, jak przy was szybko czas leci. Dla was. Nie wiem kiedy. Co, jedziemy. Ole, piorunem, mówię, piorunem to leci. Chwila. Miło z wami czas się spędza dla was. A jeszcze jak ktoś docenia. A nagrywam, ja czym nagrywam? Taki mam sprzęt. Nie będę miał, bo trochę zadłużyłem się. No, życie realne, no. Trochę remontu, tego, siego. Widzicie sami. Życie jest brutalne i chamskie, co ja będę opowiadał. Hop, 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 hop. No i co, sięgnę? Zostanie? Nie, dobra, jedziemy. Tak to... No i co, zaraz skończę chyba na wizji. Jakby myślicie, to będzie wszystko. Zaraz skończę zadanko. To co, poradzim? Nic nie poradzim, le leci życie dalej. Nie ma, nie ma co się oszukiwać. Z roku na rok starsi. No i z dwa razy może, może dwa razy, może nie dwa razy. Nie wiem. Przejedzie i na wizji skończę. Oj, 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 jak to biegnie. Nieubłaganie. I tak, siak, i, ale nie składaj mi. Jak widzicie sobie jadę i jadę. I sam jeździ. Ja tylko obrazem, mój rolnik. Farmingu. Co? I na wizji skończyli, skończymy. No to szybko, bo to nie mały. No i co? Zobaczcie, na wizji skończone. Dużo nie zostało. Jedziemy, zielonka, jedziemy. Ładny ten John, John Deere. John Deere, tak? Na inny nie stać na razie. No i co? Koniec kontraktu. Oddaj. Ojejku. No widzicie, że odbiorę. No to się trzymajcie, papa, ciepło. Dziękuję naprawdę komentarze i życzę miłego wieczoru. Na razie, pa.